Cześć, Taoczin i witam was w kolejnym odcinku naszej Legendy Grimrock. Już chciałem iść przejść przez te drzwi, ale mi się przypomniało, że przecież my pogubiliśmy nasze noże do rzucania. I one prawdopodobnie są tutaj. O, i jeszcze shuriken. To straszna strata. Więc na razie będziemy tych noży używać. Tu są aż trzy. A, i trzeba zapieprzyć znika. O, i możemy już spokojnie przejść przez nasze drzwi. Okej, gdzie jest klucz? Tu jest klucz. No, wymieńmy sobie pochodnie. Coś jest? Nic. To idziemy. O, kamień zapisu bardzo nam się przyda. O, co tu jest? Jen! Zatruł nam Minotaura. Czy jak mu zjechał życie? Dużo expa, no ale nasz Minotaur jest zatruty i musi wypić to. Tylko że no niestety trochę życia mu zjechał. Moment, ja chcę coś sprawdzić. Options. Okay. Jest jakiś szybki sposób na używanie potionów? No niestety nie ma. Szkoda. Przydałoby się coś takiego. Hm. To nic nie dało. Kolejny pająk. Żeby mnie nie zatruł. On mnie nie zatruł. On mi zabił postać. Szczerze zaliczyłem kolejnego faila.
Nie wiem, czy się da uzdrowić postać i to mnie trochę iry- poirytowało w tym momencie. W sensie wskrzesić. Te pająki są strasznie silne. Gdyby ten kamień działał, to by na pewno dało się wskrzesić, ale nie wygląda, jakby chciał zadziałać. Na razie spróbujemy pójść dalej z tym martwym gostkiem. Hmm. O. Ciekawe. O! Tam jest przycisk. Więc chyba wiem, co trzeba zrobić. No szczerze nie udało się. Wpadliśmy na dół. Zaraz nam zginie. Ten przycisk nie wiem, co robi. I nie mam pojęcia, jak ktoś wie, to dobrze by było napisać, bo teraz już się zaczyna taki motyw, że ja nie wiem, co się dzieje. A jak się nie wiem, co się dzieje, to jest źle. Jestem gdzieś na dole. Tu coś jest. Wyłączyło to teleporty tam. Tak nie wiem, jak tam się dostać. Więc i wsią mi jedno. Boże. To coś spowoduje? No nie, nie otworzyło się. A tu? Tu też nie. Chyba że się otworzyło. Nie, nie wiem. Hmm. Interesujące. Nie wiem, no zostawiłbym na tym ten kamień. Przynajmniej na razie. Wejdziemy tutaj, jedna sensowna... Nie. No wiem, gdzie jestem. Tak z ciekawości sprawdziłbym, czy nasz kamień się aktywował. A we... Wskrzesiliśmy naszego Minotaura. I to na rękę. Dobra, spróbuję jeszcze raz. Trzy. Pyk. Wcisnąć wcisnąłem, ale... Coś jest. Gdzie trafiliśmy? Gdzieś... Sekret. Nie bardzo dobrze. O, tu jest shuriken drugi. I książka.
Uff. Zwiększa życie o dwadzieścia pięć, chyba na stałe. No to chyba najlepsze będzie dla Minotaura. No bo dla, Tao, dla Taoczina, bo on ma mniej życia jednak, a stoi z przodu. sto pięć. Ładnie. To wychodzimy stąd. Interesuje mnie ten motyw na dole. Czy tam da się coś zrobić, czy co? Nie mam pojęcia. Na razie... O kurwa. Tu jest kamień. To się na pewno przyda. Teraz kamień. Szczerze to widziałem przez przypadek gdzieś tą zagadkę, więc wiem, co robić. Ale to jest straszny motyw. Trzeba zrobić coś takiego, bo to za każdym razem nas cofa. Teraz muszę pobiec szybko tutaj. I to jest już koszmar totalny teraz. <laughs> Zaraz za mną się zamknęło. To było boskie. Dobra. Ale teraz idąc dalej, to jest zawalone. Tu są takie chwasty, nie wiem. O, strzały. Nie wiem, czy da się coś z tego podnieść, coś z tym zrobić, nie mam pojęcia szczerze. Czy to po prostu się tak da rozwalić tylko. Tu mamy dźwignię, z której skorzystamy. Tam jest przejście dalej chyba. Ale tu jest nasz kamień, który jak weźmiemy, to aktywuje to przejście. Tu jest kolejna bomba, tym razem trucizny, korzeń. I zamknięte przejście, które nie wiem, jak otworzyć. Więc jedyna sensowna droga prowadzi tędy. Tu są potrzebne dwa klucze. Okej. O nie, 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 nie. Ciebie nie lubię. Bardzo ciebie nie lubię. Bardzo, bardzo. Bardzo, bardzo, bardzo. Bo jesteś cholernie szybki. O! Ale on zapieprza. Szczerze, jeszcze się gubię w tej klawiszologii, bo naprawdę to jest ciężko. Coś tu jest ciekawego? Taki pokój dla picu? Wnęka znaczy się.
Yy, I demand sacrifice. Aha. Chcesz ofiary. Tylko jak mam dać ofiarę ci przez zamknięte kraty? No nie wiem, szczerze nie wiem. Tutaj już nie byłem, więc nie mam pojęcia. Pójdziemy tutaj. Tu jest zawalony tunel. Moment. Aha, to jest ten zawalony stamtąd. Rozumiem. Tu jest przejście. Ujeny. Ja... Szczerze... Średnio mi się to widzi. Tam jest ich trochę dużo. Naprawdę trochę dużo. Moje noże. <laughs> Zatruł mi. Czemu on nie trafia? Ładnie. Teraz trzeba szybko otworzyć go i wypić. Tu przez przypadek dałem Minotaurowi. Dobra. Trzeba odnowić nasz antypoison. Ech, nie tobie. To. Głodem jest spoko, więc ruszamy zabijać te pająki dalej. Wątpię, bo pewnie trucizna to na nich nie zadziała. Ach, miss. Miss. Miss, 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 miss. Bloknąłem się, prawda? Prawda. Żyjesz. Ojej. Nie jest za dobrze. Ale są chociaż jakieś emocje, bo gra nie jest łatwa. <laughs> Chyba zaraz się wrócę. Wiecie co, ja już się bym wrócił. Po prostu po ten kamień, żeby... Nie wrócę się. No. Kozak. A, a, a. Jak zacząłem spieprzać. Nie zabijaj Minotaura. No umrzyj.
Oj! Szczerze mówiąc, bardzo by mi się przydał ten kamień. Aha. To się opłaca tu pozostawić. Kamień. Przynajmniej jak będziemy wracać. Będzie szybciej. Tu leży kolejny kamień, ten, który zostawiliśmy, żeby tu dojść. Teraz gazem. Jest, działa. Zrobiło nas. Hmm. Mnie ciekawi, co będzie, jak tu wpadniemy. Wow, tego się nie spodziewałem. Giń. No giń. Wreszcie. Jakieś spodnie. cztery do protection. No to bardzo dobre. Tu ty masz spodnie. Ty masz to. Okej. Rzuciło nas z powrotem. E, przepraszam, co się dzieje. E, nie mam pojęcia, co to było. Okej. Nasz kamień zgarniemy. Wracamy tam. Ach, źle poszedłem. To było tu. Tu są miejsca na klucze. Tu było to. Okej. Już wszystkie wycięliśmy, tak? Chyba że jakiś zaszedł nas. No nic. Pochodnia się psuje. O, a to te gacie. Już je mamy. Dość dużo zresztą. Mamy. Okej. Poniszczymy to. To mnie denerwuje. Co my tu mamy? Mamy longsword, który ma już czternaście ataku, piętnaście speeda, więc z miłą chęcią go założę. Większy damage. A tu jeszcze leży jakiś korzonek. Szmatki. trzy protection.
Jest jeszcze jeden korzonek. Tu jest otworzenie przejścia. A, do tego pomieszczenia Sacrifice. A to, o, tu jeszcze był klucz, patrzcie, przegapiłem. No to mamy pierwszy klucz. Ale szczerze mówiąc, trzeba wymienić pochodnie. Nie mam zielonego pojęcia, jak rozwiązać tę zagadkę z tym sacrifice'em, czyli z yy, ofiarą. Nie wiem, szczerze mówiąc nie wiem. W dodatku tam na dole z tymi pomieszczeniami też nie wiem. Jedyne, co możemy zrobić, to włożyć ten klucz, ale nic się nie stało, bo jest potrzebny drugi. I chyba mógłbym tak krążyć i krążyć, bo nie mam pojęcia. No chyba, że jeszcze wpadnę do tej dziury i zobaczę, co tutaj jest. Mogę spróbować. Eee, Okej. Jestem... Aha. Patrzcie, gdzie jestem. Tu jest to. Jak wcisnę to, to się włączą te teleporty. To i tak mi nic nie daje, bo ja tam nie wiem, jak się dostać. Tu jest ten mój kamień. I mam problem. I to nie mały. Bo nie wiem, co dalej. Czy tu coś trzeba na dole zrobić, czy na górze? Nie wiem. Tam słychać za ścianą szkielety. Tam da się jakoś iść, tylko nie wiadomo jak to otworzyć. Chyba lepiej wyłączyć te teleporty. Tylko jak tam się dostać? Nie mam pojęcia. Jeszcze się tu rozejrzę po ścianach.
No ale nic, nic nie poradzę. Bo tu nic nie ma. Chyba że trzeba kamień... O! To może być to. Czemu ja na to nie wpadłem od razu? Eee, what, what, what? To jest coś fajnego. To jest akcesorie, jakieś akcesoria, wąż i daje dużo odporności na truciznę, to przeciwko pająkom jest bardzo dobre. No okej. Moment, jak ten kamień podniosę. A, nie zamknij się już. Okej. Mnie ciekawi, co by było. Pierwsze, jakbym wziął tamten kamień. O ten. Bym włączył te teleporty. Where am I? O! Szczerze mówiąc, dobrze o tym pomyślałem. Bo odkryłem sekret plus teleport. E, nie, invisible, czyli niewidzialność. Ło, ja pierdzielę w ogóle, gdzie jest? Za ścianą po prostu. No słuchajcie, sekrety podziemne odkryte bardzo ładnie. A powiem wam szczerze, tutaj nie byłem i nie miałem zielonego pojęcia, jak to zrobić. Pozostaje motyw z sacrifice'em i oczywiście ewentualnym tym przejściem tam. Też nie mam zielonego pojęcia jak. Jak widzicie, tutaj się namurywało, bo nie wiedzieliśmy, jak to zamknąć. Chyba że dajcie mi jeszcze jedną rzecz sprawdzić. Wow, deep shit! Hmm, już skopałem. Trzeba będzie potem użyć kamienia. Mianowicie, że jak wpadam tutaj. Dobrze wpadłem? Dobrze wpadłem. To było to.
To nie tu miałem iść. Położę kamień tu. Czy to mi przypadkiem nie otwiera? A, niestety nie. Więc tu stoimy przy zapisie. Myśli i ja kończę z wami rozmowę, <laughs> znaczy kończę ten odcinek, bo szczerze nie wiem, jak tu przejść, nie wiem, jak otworzyć tą bramę, nie wiem, jak tutaj wrzucić cokolwiek, bo jest tam krata. Jeżeli macie jakieś pomysły, znaczy jeszcze tutaj ewentualnie możecie mi powiedzieć. Hmm, to wygląda ciekawie. Ja pójdę tam zajrzeć. Szczerze, aż coś mogłem przegapić? Zwątpiłem. No to jeszcze jest na... Nie, to nie jest na wprost, to jest tutaj. To to? Hmm, dobra, nieważne, tu nic nie było. Okej, więc wracamy. Zostajemy przy kamieniu zapisu i myślicie nad tym przejściem, tym oraz tym. No i ty. No ty to jest z tym połączony, wydaje mi się. A ja kończę, żegnam się z wami, nie wiem, co dalej robić. Może mi podpowiecie w komentarzach. Na razie, cześć.